Jest tam ktoś? Halo? O. Jakieś blokady, nie wiem, ktoś, kurde, grze, grzebie mi w komputerze, jak nie ma. Ktoś mi grzebał w komputerze, nie wiem kto, ale mi ktoś grzebie w komputerze. Nie wiem, ile osób ma do tego komputera dostęp. Bo różnie to bywa. Różnie to bywa. Nie wiem, ile osób ma jeszcze dostęp do tego komputera. Może mi ktoś to wytłumaczyć? Bo wczoraj tak się wkurwiłem, że nie było internetu, że wczoraj tego całkowicie wczoraj nie siedziałem na, na, na kompie. I leżałem sobie w łóżku. Na materacu znaczy się. I chwilę miałem tylko włączone ka kamery, to znowu jakieś wi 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 wi. I musiałem powyłączać znowu. Ja zawsze będę teraz wyłączał ka kamerę na noc, bo znowu będą jakieś kurde ekscesy. Nie wiem. Ani internetu, nic, ani z tych filmów sobie wczoraj nie obejrzałem nic. Nic, kompletnie nic nie obejrzałem wczoraj. Nic. No.
O i nic, kurde, nie ma internetu. Nie ma. Nie ma. Ej, kurde. Jak ja tu mam z wami siedzieć, kurde, co? O, se posiedzę, kurde. pięćdziesiąt minut i kurwa znowu mnie wypierdoli. No. Ja się tylko pytam, kto jeszcze ma dostęp do tego komputera? Ile osób ma? Bo to się naprawdę szopki się robią. Ale jak ktoś chce do mnie zadzwonić czy coś, to nie zadzwoni, nie? Tak samo jak i tutaj w internecie. Też nie mogę sobie obejrzeć filmu, nie? Bo też nie mogę. I się nie dziw tak, że wczoraj, kurde, nie, wczoraj cały dzień nie, nie było na kompie. Bo byłem wkurwiony trochę. Nowe zmiany, no nowe zmiany, no zawsze kurwa jakieś są nowe zmiany, beze mnie, kurde, są ustalone wszystko. Zawsze, kurde, be, beze mnie wszystko jest wszystko ustalane, tak?
Dawid wpłacił trzy złote, nastał czas suszy Mariusz? I dobrze ci cwelu, stop dostawy wszystko off.
Dobrze. Jeszcze mam tutaj piwa, jeszcze mam wódkę. Jeszcze mam, kurde, coś. Wszystko jest ustalone bez mojej wiedzy. Ja się wszystkiego na końcu dowiaduję. No.